Krótka i zarazem nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej dotyczyła w szczególności podjęcia przez radnych uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla wybranego terenu przy ulicy Sieradzkiej.
Skład Rady dwudziestu jeden radnych, obecnych dwudziestu jeden.
Zawnioskowała o to firma Zugil, która planuje sprzedać swoją nieruchomość, wieżowiec, były biurowiec firmy. Obiekt od dłuższego już czasu stoi pusty i niestety coraz bardziej niszczeje. Inwestor zainteresowany zakupem budynku uzależnił swoją decyzję właśnie od podjęcia uchwały o przystąpieniu do zmiany miejscowego planu. Inwestor planuje częściowe zaadoptowanie obiektu na cele mieszkaniowe wielorodzinne. Brak podjęcia uchwały uniemożliwiłby firmie sprzedaż nieruchomości, a zainteresowanemu inwestorowi realizację wspomnianego przedsięwzięcia. Radni poszli naturalnie na rękę wieluńskiej firmie i podjęli uchwałę.
Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Za podjęciem uchwały głosowało dwudziestu jeden radnych, obecnych na sali dwudziestu jeden, a zatem stwierdzam, że Rada Miejska jednogłośnie uchwałę podjęła.